My wszyscy znamy zasadę 3 razy Z, czyli zakuj, zdaj i zapomnij. Natomiast możemy ją zmienić. Ja życzę Państwu tego, żeby udało się Państwu na każdej jednej lekcji zainspirować uczniów, zainteresować tematem i zaangażować ich właśnie do działania, żeby z tej lekcji wynieśli jak najwięcej. Jeżeli mówimy o cukrach, no to teraz czasami pojawiają nam się takie nazwy, które później pojawią nam się również przy układzie pokarmowym i przy etapach trawienia, że nagle pojawiają nam się nazwy monosacharydy, disacharydy, polisacharydy i uczniowie mówią: przy pani za trudne, za trudne. Natomiast kiedy my użyjemy takiej grafiki, gdzie uczniowie będą mogli rozpoznać i zobaczą, o co chodzi z tymi mono, di i polisacharydami, to nagle okaże się, że to wcale nie jest takie trudne. No i też takie pytanie do nich, skoro ogórek to owoc, to czy zupa ogórkowa to koktajl? Coś trochę, żeby ich zaktywizować do myślenia, ale też po to, żeby wywołać uśmiech na ich twarzy.